Take some venom and accept that you won't see Nazareth. The rainbow leads you home. Warrior sent to Milky Way, UFO shooting gamma ray, a riot of destruction. Watch the rock bitch go down and vixen spread. When the priest kill the maiden in the
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z gry Minecraft serii Kanciaste Kroniki. Tak, i dzisiaj skupiamy się na dramatycznej wiadomości od mieszkańców wioski. O, tej tu. Trzeba ich uratować przed zagrożeniem, o którym mówią. <clears throat> Nie wiem tak naprawdę, o czym mówią. Jeżeli mówią o jakimś zagrożeniu, jeżeli ono jest tak naprawdę złe, a raczej nie dostałem wiadomości, gdyby zagrożenie nie było bardzo, bardzo duże. To warto by się było uzbroić w jakąś na przykład miksturę niewidzialności albo... Jasne, jasne, strzelaj dalej. What the hell? Super, nie mam miecza, nie mam a nie, zbroi. Okej, jedziemy. Trzeba zebrać jedzenie. Kiedyś ta farma chyba była bardziej wydajna. Albo mi się wydaje. Dobra, czego będę potrzebował do mikstury niewidzialności? Do mikstury niewidzialności, mi się dobrze wydaje, potrzebuję tej takiej bazowej, najsilniejszej mikstury i sfermentowanego oka pająka.
Dobra, tu jest żelazo, tu jest żelazo, okej. Tak, po ostatniej wyprawie. Złoto w sumie też można przetopić. Patrz, po ostatniej wyprawie nazbierało się 24 diamenty. Jeszcze nie wiem, co z nimi zrobię, ale na pewno się na kiedyś przydadzą. Dobra, a ja jeszcze chciałbym pójść... Po... O, dobra, placek dyniowy. Jeszcze chciałbym pójść do kurczaków. Dobra, mączka kostna tam do wyrzutków. Będzie oko pająka potrzebne. Będzie potrzebne oko pająka. Mikstura siły drzwi. Po co mi drzwi są? Ciekawe, czy drzwiami można palić. Będzie mi potrzebne tak. Będzie mi potrzebny jeszcze... Przydałby się grzyb. Ale grzybów nie mam. Grzyby są pewnie w jakimś tym. Tu nic nie ma, tu nic nie ma. Może tu będą grzyby? Co to? A to jest trujące oko pająka. Nie ma grzybów. Chyba, że grzyby mam na górze. Wieży te. Wieży mago, alchemiko, coś tam. Transport. Aj. Dobra. Wagonik mi spierdolił. Smuteczek. No super. Dobra, jedziemy. Dobra. No i teraz tak, ładujemy się na górę. Wiecie mi, że tu są grzyby. Cholera, tu nie ma grzybów. Znaczy nie ma grzybów. Dobra, ale ja wezmę tak, ja już zrobię. Już tutaj zacznę robić bazową miksturę. Do wody to tu. I teraz tak, mikstura tu. Trucizna. Oj. Dobra, niech tu mi się robi. Dobra, zobaczę, coś tutaj mogę już ściągnąć. O! Dobra.
To też mogę ściąć. I to mogę zebrać. Dobra. A zresztą no to nie tak hop siup. Dobra. To ja zaraz wracam. Jak będę miał zdobyte grzyby, to wtedy się zobaczymy. Już potrzebne składniki do <clears throat> przygotowania mikstury mam. Teraz jeszcze tylko zbiorę tutaj zapasy. Tu. Jak przestawiam dziwnie, to mi się Minecraft klatkuje. Oj, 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 oj. A, bo jeszcze do zrobienia sfermentowanego oka będę potrzebował cukru. W sumie to jakby nie patrzeć jest logiczne ze względu jakby na przykład biologicznego. Gdyż do fermentacji zachodzi w obecności czegoś, co ma cukier. W przypadku samego cukru drożdży, czyli grzybów. Ojej. Czyli w tym przypadku Minecraft jest całkiem logiczny i całkiem nawet, nie powiem, bliski rzeczywistości. Także... Dobra, odkładamy arbuza. Cukier 1 mam. No, także w tym przypadku Minecraft jest całkiem, całkiem logiczny. Kurczak. Kurczak, spadaj. Nie wiem, gdzie on jest, szczerze mówiąc. I nie interesuje mnie to zbytnio. Dobra, jedziemy. Dobra. Tak, dynia na miejsce. Jeszcze tylko pójdę do kuraków i można iść. Najlepsze jest to, że na teksturze, na Faithfulu Bedrock wygląda jakiś urban camo. Kamuflaż miejski. Wojskowy. Jajka, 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 zbieramy jajka.
Dobra. Zastanawiam się, jaki jest drop rate jajek. Jaki ten... Z jaką częstotliwością kury wyrzucają jajka. Z 16 jajek powstał jeden kurczaczek mały. A ty. Dobra. Okej. Czyli 23 jajka. Fuck. Nawet kury nie chcą uciekać. Ale dzisiaj nie ogarniam straszliwie. Kręcę się w kółko i po prostu. Dobra. No to... Na górę byłoby warto już. Dobra, teraz tak, czy ja mam tutaj craftboxa? Czy ja mam tutaj craftboxa gdzieś? Gdzieś. Czy ja będę musiał jechać na dół? W sumie jakby nie patrzeć, warto byłoby sobie tutaj załatwić craftboxa. Dobra, tu wydaje się być nic. Jejku. Sebek mistrz ogarniania. Nie, nie będę robił skoku wiary. Nie wiem, jaka tam jest głębokość, poza tym mogę zjechać sobie tam trochę. Spada internecie, Explorerze. Po prostu. Nie wiem dlaczego, ale Internet Explorer na moim komputerze przekształci się w wirusa. Odpala się, kiedy ja nie chcę, wyświetla jakieś dupne strony, które też nie są mi w ogóle do szczęścia potrzebne. No jakie ja pierdzielę, co on chce. Na jednego craftboxa bierzemy ze sobą, bo to warto byłoby tam postawić. Co to za wieża maga bez tego? Kurczak, wypierdzielaj. No ja pierdzielę. W sumie możesz iść do domu, tam cię zje mój kot. Rusz się, rusz się, rusz się. Dobra, dziękuję. Nie no, wagonika oczywiście nie zebrało się. W sumie stawiać go na dole. Na dole go może postawię, albo... Dobra, postawię craftboxa na dole. Tu. Oko pająka. Cukier, oko pająka i grzyb. Sfermentowany oko pająka. Dobra, idziemy na górę.
Mikstura. Dobra, niech się robi mikstura niewidzialności. Jeszcze będę potrzebował miksturę regeneracji, może nie, ale miksturę szybkości. Na wypadek, gdyby trzeba było uciekać. Miksturę widzenia w ciemności, tak ale Wiedźmin. Jestem Wiedźminem. Mikstura osłabienia. Nie tak to chyba miało wyglądać. Hmm? Wait a second. A tu muszę to kulturalnie sprawdzić na tym. Potki. Potions, potions. Invisibility. Oko pająka. Wait, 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 jeszcze raz. Invisibility. Teraz tak, to jest. Aha! Czyli najpierw mikstura widzenia w ciemności, a dopiero potem ten. Dopiero potem sfermentowane oko pająka. No dobra, no to oznacza, że musimy tak, marchewkę. Dobra, ja to zostawię. W sumie pewnie mi się to przyda potem. Dobra, to też na razie zostawię. Okej. Dobra. Dobra, jedziemy. <clears throat> Ech. Czyli tak, potrzebuję jednej sztabki złota, jednej marchewki, grzyba mam, oko pająka, a pff, i jeden cukier. Jejku, ale po prostu dzisiaj dużo latania, nic nie robienia. Taki bardzo nieogarnięty odcinek z Minecrafta.
Marchewka. Złota marchewka. Teraz tak, ciap, ciap, ciap na górę. Co tu mam w ogóle? Tu mam jakieś mikstury, jakieś coś. Kończą mi się fiolki, trzeba będzie niedługo robić nowe. Dobra. Teraz tak, wkładamy to tu. To jest chyba taka jedna z bardziej skomplikowanych mikstur, jeśli chodzi o jej wykonanie. Dobra, w sumie nie mam ze sobą żelaza. Naprawiłbym to. Naprawiłbym sobie zbroję. W ogóle ja mam tą zbroję zaklętą. Opada. Nie wiem w ogóle, jak działa to powolne opadanie, szczerze mówiąc. Nie mam pojęcia. Zapewne jakiś tam jest zmniejszony damage, jeśli chodzi o upadek, ale czy on działa w ogóle? Dobra, klarowna mikstura. Nie chcąc, nie chcąc, i tak muszę zrobić miksturę nie widziałem, znaczy tego, widzenia w ciemności. Dobra. Netherwart. Okej, dobra, to ja korzystając z tego, że i tak muszę czekać, to zejdę na dół. Tak zrobię cukier. I oko pająka sfermentowane. To musi być w jakiejś określonej kolejności. Czy to musi być... O Boże, to pewnie musi być brązowy grzyb. Jezus. Gdzie jest mój kart? Gdzie jest mój wagonik? What the hell? Nie mam wagonika, co się stało z dźwiękami z gry? Dobra, dźwięki z gry są. What the hell? Ja z wagonika musiałem się zdecydować na skok wiary. Leap of faith. Mi, Ezio, Ezio Auditore. Kurak, spierdzielaj. No Boże. W takim tempie, z takim ogarnięciem to ja nigdy nic nie zrobię. Czy ja potrzebuję brązowego grzyba? I pewnie teraz już nie ma znaczenia, jaka kolejność.
Grzyb i sfermentowane oko pająka. Tu coś jest. Tu coś jest. Dobra, tu nic nie ma. Węgiel w sumie mogą zabrać. Czy mam jeszcze coś do ten? Nie mam jakiegoś mięsa? Nie mam mięsa, dobra. Tak, węgiel. Będę wsuwać węgiel. Spadł ci poziom węgla, nie zwalniaj. Wpierdziel węgiel. Dobra. Mój tryb gry został zmieniony. Tak, tak, to prawda. Tam się zombie pali. Niech umiera w pokoju, a ja... O Boże, ja taki głodny jestem, ja tego nawet nie zauważyłem. Pieczony schab. W sumie warto byłoby się żegnać zabić parę niepotrzebnych kuraków. Bo one niosą te jajka w takim tempie, że ja nie mogę. Czego ja szukam do kurczyny? O fuck. Czego ja szukam? Wagonika przecież ja szukam. Pierdziele. Ostatni wagonik smutny, trzeba będzie zrobić nowe. What the fuck? Ja... no. Arr! What the hell? Jak on się tam wziął? Znaczy ja rozumiem, że on mógł spaść, ale jak? Kałamarnica. Squid Manfred. Gdzie on jest? Jest tak. Wieża znajduje się gdzieś tu. Ja ten wagonik widziałem. Będąc w domu. Teraz go nie widzę. To znaczy, że ja go zebrałem? Czy on dalej gdzieś się tutaj kręci? A może zniknął tak po prostu? To w sumie jest prawdopodobne, że mógł też zniknąć. Ajajajajaj. Chyba, że ja mam... Nie no, nie mam drugiego, bo mi się pokazał. Ja pierdzielę! Jedziemy.
Dobra, tutaj coś jeszcze będę chciał zrobić niezbyt. Dobra, tu są stur i teraz będziemy miksturę niedziwalności. Mikstura niewidzialności. Dobra. Dobra. Jedziemy, czyli teraz tak, do wioski, która znajduje się gdzieś tam. Six. Tak mi się przynajmniej wydaje, że ona się gdzieś tam znajduje. Czyli trzeba będzie się uzbroić w miecz. W psa się nie będę uzbrajał, bo on zniszczy całą tą misterną, akcją wywiadowczą. Ale psa trzeba nakarmić. Bo ten pies tylko je. Dobrze, że w Minecrafcie nie ma otyłości. Bo ten pies by już na nią umarł. Diamentowy miecz. Nie. Burżuazja, ale jednak mimo wszystko nie. I niewidzialny snajper. Nie, niepotrzebny. Nie, niepotrzebny. Dobra, coś stąd będę chciał jedzenie. Wagonik odstawię. Dobra, trzeba się przekonać, co się tam kryje. Nie wiem, ile nagrywam, szczerze mówiąc, przy dobrej grze to i nawet czas się nie liczy. Przepraszam. Żeby się robiło ciemno. Doesn't really matter. It's a fucking Geronimo. Teraz tak, gdzie to się znajduje? Tu widać jakiś ptak. Ulala! Mam nadzieję, że nie będą mnie atakować, dlatego że mam na sobie zbroję. Okej.
Tu są te... Ta wioska jest opustoszała. Co jest? Coś chyba nie tak zadziałało. Czy jest tak, że... Czemu oni są zamknięci? Co się w ogóle dzieje? Co się w ogóle dzieje? Wioska jest opustoszała, oni są zamknięci, tak jakby przed czymś się ukrywali. Co może być przyczyną takiego stanu? Co może być przyczyną takiego stanu? Nie wiem. Może jeżeli wrócimy w noc, to się przekonamy. A w tym czasie ja robię cięcie i wracamy w nocy. Jak powiedziałem, wrócimy tutaj w nocy, zobaczymy, co się dzieje. Więc też znowu mikstura niewidzialności, miecz w dłoń i jedziemy. O Boże. Minecrafcie, nie zabijaj mnie klatkami. What the hell? Co jest? Także mówię, wrócimy, zobaczymy, co tak naprawdę się dzieje. Już widzimy, że problem jest naprawdę wielki, potężny. Czy po prostu wioska przeżywa atak zombie. Te zombie trzeba będzie wytłuc, zabić albo uleczyć, jeżeli będzie to możliwe. Ale chyba nie widać dla nich już ratunku. Także o to chodziło, to była ta tajemnicza wiadomość. Tak. Chyba jednak zombie trzeba będzie zatłuc, bo są zabójcze dla wieśniaków i dla mojego Minecrafta. Także w następnym odcinku już zajmiemy się ratowaniem wioski. O, what the fuck. Boże, dwie klatki. Zaraz. Dobra, już. Także o to pewnie chodziło z tą tajemniczą, przerażającą wiadomością. Teraz tak, ile ja mam niewidzialności? 31 sekund.
Trzeba nie spierdzielać do domu. Minecraft mi w tym nie pomaga. 6 FPS-ów, ja pierdzielę. 40, dobra, 40. 50, okej, to ja już rozumiem. O Boże, 2, 5, 6. Chyba teraz Minecraft już jest takiej ilości pamięci, że ja pierdzielę. Okej, także to w następnym odcinku już będziemy ratować wioskę z opresji przed zarazą zombie. A na razie trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach z różnych gier. Trzymajcie się, na razie.